Julia zawsze była typem kobiety ceniącej stabilność. Przez ponad 10 lat pozostawała w związku małżeńskim z Kacprem, Pracowitym, rodzinnym mężczyzną, i wiodła spokojne życie w jednej z tych dobrze zorganizowanych podmiejskich dzielnic Atlanty w stanie Georgia. Mając dwójkę małych dzieci i codzienne życie kręcące się wokół szkoły, zakupów w supermarkecie i rodzinnych obiadów, jej świat był przewidywalny i bezpieczny. Być może nawet zbyt przewidywalny. Co tydzień późnym popołudniem spotykała się z żonami sąsiadów na wspólnym spotkaniu. Był to stary, miejscowy zwyczaj. Okazja do wymiany porad dotyczących życia domowego, dzielenia się przepisami i, oczywiście, plotkowania. Na początku rozmowy dotyczyły dzieci, awansów w supermarkecie i skarg na mężów, nic nadzwyczajnego. Jednak z czasem sytuacja zaczęła się zmieniać. Stopniowo tematy stawały się coraz odważniejsze. Pewnego dnia jedna z kobiet, którą Julia znała tylko z widzenia, wydała z siebie stłumiony śmiech, zanim wyznała. Czasami potrzebujemy odrobiny emocji poza domem, prawda? W grupie zapadła cisza, po której dało się usłyszeć kilka nerwowych chichotów. Julia zmarszczyła brwi, niepewna, czy dobrze zrozumiała. Ale wtedy inna żona, elegancka blondynka o imieniu Vanessa, wzięła łyk wina i dodała. Życie małżeńskie potrafi być bardzo przewidywalne. A przewidywalność może zabić namiętność. Słowa zawisły w powietrzu niczym iskra mająca coś zapalić. Julia nigdy wcześniej o tym nie myślała, albo przynajmniej nigdy nie powiedziała tego na głos. Zawsze uważał, że lojalność i zaangażowanie są podstawą małżeństwa. Jednak gdy rozejrzała się wokół stołu, zdała sobie sprawę, że nie była jedyną osobą, która czuła się nieswojo. Niektóre żony odwracały wzrok, inne powoli kiwały głowami. Nie potrafiła tego wyjaśnić, ale ta rozmowa coś w niej obudziła. Utrapienie. Ciekawostka. Mała rysa w idealnej rutynie, którą zawsze uważała za nie do złamania. Tydzień później Julia przybyła na spotkanie żon z dziwnym uczuciem w piersi. Wciąż rozmyślałem o ostatniej rozmowie, ale nie spodziewałem się, że ten dzień będzie jeszcze bardziej zaskakujący. Wino było już podawane, gdy Shande, jedna z najbardziej ożywionych kobiet w grupie, zaczęła mówić. Dziewczyny, nie uwierzycie. Filip i ja mieliśmy wczoraj kolejną randkę. Uśmiechnęła się i wzięła kawałek sera ze stołu, jakby opowiadała o jakiejś przypadkowej kolacji. Julia zdezorientowana. Filipie. Mój osobisty trener na siłowni. Shande przewróciła oczami, jakby to było oczywiste. Myślisz, że jadę tam tylko po to, żeby podnosić ciężary? Ten mężczyzna jest greckim bogiem, a ja potrzebowałem dodatkowej motywacji.
Pozostałe kobiety się śmiały, niektóre z współczuciem, inne z ciekawością. Julia poczuła, że jej twarz robi się gorąca. Nigdy nie przypuszczała, że Szande, która sprawiała wrażenie oddanej żony, zdradza męża. Ale co ją jeszcze bardziej zaskoczyło, zamiast szoku i nagany, reakcją grupy było rozbawienie. Musisz być ostrożna, ostrzegła Vanessa, ale z uśmiechem na twarzy. Moja pierwsza sprawa prawie poszła źle, bo zacząłem zdradzać szczegóły w domu. Oczy Julii rozszerzyły się. Twój pierwszy. Vanessa wzruszyła ramionami. Ach, Julia. Myślisz, że jesteś jedyną osobą, która tęskni za emocjami. Każde małżeństwo dochodzi do punktu, w którym, cóż, zaczynamy się rozglądać. Rozmowa trwała dalej, a kobiety jedna po drugiej zaczęły opowiadać sobie krótkie historie, wymieniać spojrzenia, przekazywać sobie ukryte wiadomości, dyskretnie się spotykać. Były zwykłymi kobietami, oddanymi matkami, na pozór szczęśliwymi żonami i wszystkie miały sekrety. Julia stała tam, słuchając wszystkiego w ciszy, czując, jak ziemia drży pod jej stopami. Nigdy nie pomyślałam, że te kobiety prowadzą podwójne życie, że ukrywają zakazane pragnienia pod fasadą idealnego życia. I co najdziwniejsze, nie mogła pozbyć się pytania, które w tamtej chwili przyszło jej do głowy. Czy wszystkie te historie miały sens, czy też po prostu zaczynała rozumieć coś nowego o sobie. Przez kolejne dni Julia nie mogła wyrzucić tych rozmów z głowy. Było tak, jakby w jej wnętrzu otworzyły się drzwi, o których istnieniu nie miała pojęcia. Każde spojrzenie wymieniane między jej przyjaciółmi, każdy śmiech pełen tajemnic, wszystko sprawiało, że jej serce biło szybciej. I wtedy, bez dłuższego zastanowienia, podjął decyzję. Pójdzie na siłownię. Nie żeby specjalnie interesowały ją ćwiczenia, ledwo pamiętała, kiedy ostatni raz biegała na bieżni. Ale teraz miał inny powód. Tego ranka włożyła legginsy, które znalazła na dnie szuflady, i bluzkę, która była na tyle obcisła, że podkreślała jej krągłości. Spojrzała w lustro i poprawiła włosy, zastanawiając się, czy nie przesadza. A co jeśli tak by było? Kto by pomyślał? Wziął głęboki oddech i wyszedł z domu, starając się ignorować poczucie winy, które zaczęło narastać w jego umyśle. Gdy wszedł na siłownię, poczuł motyle w brzuchu. Miejsce było pełne, słychać było odgłos ciężarków uderzających o podłogę, hałas bieżni i odgłosy rozmów. Ale kiedy zobaczył Filipa, wszystko wokół niego zniknęło. Stał tyłem, poprawiając jakiś sprzęt, jego czarna koszulka była obcisła i podkreślała jego umieśnione ciało. Julia przełknęła ślinę. Szande nie przesadzała. Mężczyzna wyglądał, jakby został wyrzeźbiony ręcznie. Gdy się odwrócił, na sekundę ich oczy spotkały się z jej wzrokiem, a na jego twarzy pojawił się uśmiech. Czy mogę w czymś pomóc?
Zapytał, podchodząc bliżej. Jego głos był stanowczy, ale jednocześnie lekki, jakby już zdawał sobie sprawę, jaki efekt wywoła. Julia poczuła, że jej dłonie się pocą. Ach, ja. Dawno mnie tu nie było, chciałem wrócić do treningu. Skinął głową, a jego wzrok dyskretnie, lecz zauważalnie przesuwał się po jej ciele. Doskonały. Zacznijmy od czegoś lekkiego. I tak, nim się zorientowała, Julia była już prowadzona przez Filipa. Poprawił jej postawę, krótko dotknął jej ramienia, ale na tyle mocno, że przeszła jej dreszcz. Z każdym uśmiechem, z każdym spojrzeniem czuła, jak w jej wnętrzu narasta inna energia. To nie było tylko pożądanie, to było uczucie, że ktoś mnie zauważa, że jestem pożądana w sposób, jakiego nie czułam od lat. Kiedy lekcja się skończyła, Filip wyjął telefon komórkowy i bez wahania coś napisał, po czym podał urządzenie jej. Daj mi swój numer. Dzięki temu będę mógł wysłać ci trening do wykonania w domu. Julia zawahała się przez pół sekundy, ale potem sięgnęła po telefon komórkowy i wybrała numer. Kiedy mi ją oddał, uśmiechnął się z politowaniem. Do zobaczenia wkrótce, Julio. Opuszczając siłownię czuła, jak mocno wali jej serce. Przecież nie zrobiłam nic złego, prawda? Ale dlaczego w takim razie czułem, że przekroczyłem granicę, z której nie ma powrotu? W kolejnych dniach Julia zaczęła szukać wymówek, żeby wrócić na siłownię. Na początku Kacper nie miał wątpliwości. W końcu jaki mąż narzekałby, że jego żona chce dbać o swoje zdrowie. Ale dla Julii nie miało to nic wspólnego z ćwiczeniami. Każda wizyta była pretekstem, żeby zobaczyć Filipego i poczuć adrenalinę, która ją ogarniała za każdym razem, gdy się uśmiechnął lub ją dotknął, nawet lekko. Próbowała przekonać samą siebie, że to nieszkodliwe. Po prostu cieszyłem się uczuciem, że jestem dostrzegany i pożądany. Ale w głębi duszy wiedziałem, że stąpam po niebezpiecznym gruncie. Każde wymienione spojrzenie, każdy subtelny dotyk podczas treningu sprawiały, że pożądanie rosło. Jak tamtego dnia, gdy Filip pomógł jej wyregulować maszynę. Pozwól mi to zrobić, powiedział, podchodząc bliżej. Jego zapach był tak intensywny, że Julia poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. Przykucnął obok niej, trzymając sprzęt, i przy okazji jego dłoń dotknęła jej dłoni. Szybki, przypadkowy dotyk, który jednak wywołał reakcję całego jego ciała. Wstrzymała oddech, ale Filip nie odsunął się od niej od razu. Zamiast tego jego wzrok spotkał się z jej wzrokiem na sekundę dłużej, niż powinien. Drugi pełen znaczenia. Kiedy w końcu się odsunął, Julia powoli wypuściła powietrze, próbując ukryć drżenie rąk. Tej nocy, leżąc obok Kacpra, czuł ciężar winy. Jej mąż spał spokojnie, nieświadomy zamieszania w jej wnętrzu.
Julia zamknęła oczy, próbując odepchnąć myśli o Filipie, ale to nie pomogło. Jej ciało pamiętało dotyk, spojrzenie, napięcie w powietrzu. Wiedziała, że musi odejść i powstrzymać to, zanim będzie za późno. Ale następnego dnia, nawet się nie zastanawiając, złapała torbę i pojechała znów na siłownię. Jakby coś silniejszego od rozumu popychało ją w tę niebezpieczną grę, z której nie wiedziała, czy uda jej się wyjść. Tej nocy Julia nie mogła zasnąć, leżąc w łóżku obok Kacpra. Trzymała w dłoni telefon, a ekran rozświetlał jej twarz, gdy przesuwała palcem po profilu Filip na stronie internetowej siłowni. Jego zdjęcie było profesjonalne, ale mimo to nieodparte, pewny siebie uśmiech, idealnie wyrzeźbione mięśnie, poza kogoś, kto wiedział, jaki efekt wywołuje. Nie myśląc wiele, zaczął pisać palcami. Cześć, Filipie. Jestem zainteresowany trenerem personalnym. Czy ma pan jeszcze jakieś wolne terminy? Zawahała się na sekundę, zanim nacisnęła wyślij. Jego serce natychmiast zaczęło bić szybciej. Co on, do cholery, robił? Czy zdążył to wymazać, zanim to zobaczył? Ale było już za późno. Odpowiedź nadeszła szybciej, niż się spodziewała. Cześć, Julio. Jasne, możemy zaplanować sesję, aby omówić twoje cele. Czy masz jakieś preferencje czasowe? Przeczytała wiadomość kilka razy i poczuła, jak ciepło rozchodzi się po jej ciele. Był to prosty kontakt zawodowy, ale tylko ona znała jego prawdziwe intencje. To był doskonały pretekst, żeby spędzić z nim więcej czasu i sprawdzić, jak daleko może sięgnąć napięcie między nimi. Wzięła głęboki oddech i odpisała: co powiesz na jutro, późnym popołudniem? Telefon komórkowy zawibrował kilka sekund później. Doskonały. Do zobaczenia jutro. Julia zamknęła telefon i położyła go na stoliku nocnym, leżąc na plecach. Ciężar winy zmieszał się z elektryzującą ekscytacją. Założyła ramiona na piersi, starając się zignorować fakt, że po raz pierwszy od lat znów poczuła motyle w brzuchu. Coś w jej wnętrzu mówiło jej, że wysyłając tego e-maila, zrobiła pierwszy krok w kierunku czegoś, co nigdy nie powróci. Z każdym treningiem na siłowni Julia czuła, że coś w niej się zmienia. Na początku starałem się zachować ścisłą profesjonalizację, w końcu to tylko ćwiczenia, prawda? Ale Filip potrafił sprawić, że czuła się wyjątkowa. Jego spojrzenie było intensywne, a w jego słowach zawsze pobrzmiewał ton zachęty wykraczający poza zwykłą powszechność. Świetnie ci idzie, Julio. Widać, że jest bardzo zdyscyplinowany, powiedział, trzymając się za talię, aby poprawić postawę podczas ćwiczeń. Dotyk był krótki, niemal niewinny, ale miała wrażenie, jakby przez całe jej ciało przechodził prąd. Nie zrobił tego w stosunku do innych uczniów. Czy na pewno?
Ich spojrzenia stawały się coraz dłuższe. W przerwach, gdy sięgała po butelkę z wodą, zauważyła, że on jej się przygląda. Czasami lekko przygryzał wargę, jakby coś w niej trzymał. I to sprawiło, że straciła całkowitą kontrolę. Potem nadeszła pora na komplementy. Masz naprawdę piękny sposób poruszania się, skomentował pewnego dnia po tym, jak skończyła serię ćwiczeń. To zdanie można było interpretować na wiele sposobów, ale on nie miał wątpliwości, co miał na myśli. Julia czuła się nieswojo przed treningiem, staranniej dobierała ubrania i wkładała więcej wysiłku w perfumowanie się. Wiedziała, że to nie jest w porządku, ale była uzależniona od tego uczucia. W domu starałem się zachowywać normalnie. Kacper zapytał, jak przebiega szkolenie, a ona odpowiedziała mu automatycznym uśmiechem, unikając szczegółów. Ale w środku byłem rozdarty. Jego stabilne życie, małżeństwo, dzieci, wszystko to wciąż było ważne. Ale Filip sprawił, że poczuła coś, czego nawet nie pamiętała. Im więcej czasu z nim spędzała, tym trudniej było jej przekonać samą siebie, że nadal panuje nad sytuacją. To miał być po prostu kolejny trening, ale Julia już wiedziała, że tak nie jest. W powietrzu wisiało jakieś napięcie, które sprawiało, że każda sekunda spędzona z Filipem była nie do zniesienia. Zdawał się, że on też to zauważył. Jego spojrzenie zatrzymało się na niej dłużej, niż powinno, jego dłonie szukały pretekstów, by dotknąć jej dłoni, gdy poprawiał ciężarek lub korygował jej postawę. I tego popołudnia wszystko się rozpadło. Po serii ciężkich ćwiczeń usiadła na ławce, żeby złapać oddech. Filip stał obok niej i patrzył na nią wzrokiem, który mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. Cisza między nimi była niemal ogłuszająca. Więc bez zastanowienia, bez planowania, nie dając przestrzeni rozsądkowi, Julia pochyliła się i go pocałowała. Było szybko, ale intensywnie. Dotyk ust, które zawierały wszystko to, co przez tygodnie było w niej tłumione. Na sekundę świat się zatrzymał. Szok wywołany jej własną odwagą przetoczył się przez jej ciało, a ona odsunęła się, a jej serce biło szybciej. Przepraszam, ja, zaczął mówić, ale Filip nie pozostawił miejsca na żal. Pociągnął ją za talię, znów przyciągając ją blisko siebie, ale tym razem pocałunek był inny. Głębokie, pilne, pełne stłumionego pożądania. Jego dłonie mocno przesunęły się po jej skórze, a Julia oddała mu się całkowicie. W tej chwili nic innego nie miało znaczenia, ani siłownia, ani jej małżeństwo, ani jej stabilne życie. Tylko Filip. Po prostu sprawił, że poczuła się żywa. Biuro z tyłu siłowni stało się zakazanym schronieniem.
Pomiędzy pocałunkami, westchnieniami i dotknięciami, które rozpalały jej skórę, Julia czuła burzę emocji. Jego serce biło jak szalone, rozdarte między euforią a poczuciem winy. Wiedziała, że przekroczyła pewną granicę. I wiedziałem, że nigdy nie będę mógł wrócić. Po pierwszym pocałunku Julia próbowała przekonać samą siebie, że to wszystko było pomyłką. Chwila słabości, coś, co nigdy więcej się nie powtórzy. Ale w głębi duszy wiedziała, że okłamuje samą siebie. Następne kilka dni było torturą. Za każdym razem, gdy wchodziła na siłownię, jej oczy szukały Filipe, zanim jeszcze zdała sobie z tego sprawę. A gdy go znalazłem, spojrzenie jego oczu mówiło wszystko. To jeszcze nie koniec. Do drugiego pocałunku doszło na parkingu, w jego samochodzie, po treningu. Trzecia w biurze, wśród szeptów i obietnic, których udawała, że nie słyszy. Z każdym spotkaniem odległość między nimi zmniejszała się i wkrótce nic nie oddzielało ich ciał. Akademia stała się ich pierwszą kryjówką, ale wkrótce przestała wystarczać. Filipe zaproponował, żeby poszli do jego mieszkania i Julia bez wahania się zgodziła. Jego mieszkanie było małe, dyskretne, takie, które nie zwracało na siebie uwagi. I tam, z dala od wścibskich oczu, pożądanie przerodziło się w coś jeszcze bardziej intensywnego. Popołudnia, które kiedyś wypełniały zakupy spożywcze i obowiązki domowe, teraz należały do Filipe. Każdy jego dotyk sprawiał, że zapominała, kim jest, każde spotkanie wciągało ją coraz głębiej w ten sekretny świat, w którym nigdy nie wyobrażała sobie życia. W domu wszystko zaczęło się zmieniać. Kacper zauważył, że Julia jest inna. Mniej obecni, bardziej rozproszeni. Ale ona zawsze miała jakąś wymówkę. Była zmęczona, przytłoczona i skupiona na sobie. Ale tak naprawdę jego umysł już tam nie był. Kiedy Kacper ją przytulił, mogła myśleć tylko o tym, jak dziwnie teraz czuła się w jego ramionach. Jak jego dotyk przestał w niej cokolwiek robić. Jak to możliwe, że leżąc obok niego w łóżku, jej ciało i dusza należały już do innego mężczyzny. Julia była teraz dwiema osobami jednocześnie. W domu pełniła rolę oddanej żony, przygotowywała obiad, pomagała dzieciom w odrabianiu lekcji i uśmiechała się do Kacpra, jakby nic się nie zmieniło. Lecz w głębi duszy czuła się przytłoczona, jakby była uwięziona w życiu, które już do niej nie należało. W chwilach spędzonych z Filipem była inną kobietą, wolną, pożądaną, pełną życia. Obudził w niej wersję jej samej, która przez lata była uśpiona. A ta wersja nie chciała zniknąć. Ale strach przed wykryciem towarzyszył jej na każdym kroku.
Każda wiadomość na jej telefonie komórkowym sprawiała, że zamierała. Każdy niepasujący szczegół, każda zmiana w jego zachowaniu wydawała się ryzykowna. A co jeśli Kacper to zauważy? A co jeśli sąsiad coś skomentuje? A co jeśli przyjaciel zacznie coś podejrzewać? Myśl o utracie wszystkiego powinna ją powstrzymać, ale ironią losu było to, że niebezpieczeństwo czyniło to przedsięwzięcie jeszcze bardziej ekscytującym. Każde zakazane spotkanie niosło ze sobą posmak adrenaliny, czegoś, czemu nie można się oprzeć. Mimo wszystko Julia patrzyła na Kacpra i zastanawiała się, czy mogłaby po prostu do niego wrócić. Udawać, że nic się nie stało. Zapomnieć o Filipie, jakby nigdy nie istniał. Problem polegał na tym, że bez względu na to, jak bardzo się starała, nie wiedziała już, kim jest bez tego pragnienia, bez tego nowego, sekretnego życia, które stało się jej częścią. Powrót do tego, co było wcześniej, wydawał się coraz bardziej niemożliwy. Jednak dalsze życie w ten sposób wydawało się niemożliwe do utrzymania. W każdej chwili wszystko może się rozpaść. I nie wiedziała, czy jest gotowa ponieść konsekwencje. To, co kiedyś wydawało się spontaniczną przygodą, teraz stało się czymś o wiele większym. Julia nie potrafiła już odróżnić pragnienia od konieczności. Myślała cały czas o Filipie, nieustannie zastanawiając się, co wydarzy się na każdym kolejnym spotkaniu. Zaczęła zdawać sobie sprawę, że traci siebie. W tym romansie nie chodziło już tylko o chwilową przyjemność, ale o głębokie zaangażowanie, którego nie dało się kontrolować. Za każdym razem, gdy go widziała, jej serce biło szybciej. Każdy dotyk, każde wymienione spojrzenie przypominało jej, że gra w niebezpieczną grę. Jednak mimo całego napięcia emocjonalnego, które ją ogarnęło, mimo strachu przed wykryciem, Julia nie potrafiła się oprzeć. Była tak pochłonięta, że nie mogła już oglądać się za siebie. Strach mieszał się z pożądaniem, ale to pożądanie było silniejsze. Wiedziała, że przekracza pewną granicę. Nie tylko strata spowodowana zdradą męża, ale strata czegoś, czego nigdy nie będzie można odzyskać, szansy na powrót. Ciężar winy zawsze jej towarzyszył, ale to, co teraz czuła do Filipa, było większe, niż mogłaby sobie wyobrazić. Każde spotkanie z nim sprawiało, że czuła się żywa, jak nic innego w jej życiu, co wydawało się niemożliwe. A w głębi duszy Julia wiedziała, że dotarła do punktu, z którego nie ma odwrotu. Nie była już pewna, czy może, a nawet czy chce, powrócić do poprzedniego życia.